Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku, jak możecie zobaczyć na moim ekwipunku, mam 5 egzotycznych pomp. I jest ze mną Puszaty, jest ze mną Ciąguda.
Ema.
No i jak to? I dzisiaj oni mają, Ciąguda ma chyba te takie pistoleciki, co tak odbijają, a Puszasty ma, o właśnie, Puszasty ma uspa.
Ja mam takie.
I co ty masz? O właśnie, on ma, a on ma też masz uspa, no to git. No i po prostu w dzisiejszym odcinku zagramy sobie takie egzotyki, trochę challenge, tylko że ja mam wszystkie pompy, bo stwierdziłem, że taki zrobimy ekwipuneczek 5 pomp, że będzie tak fajnie, śmiesznie będzie i to jest tak fajne.
Poleć tak do góry tym.
No, zobacz, to jest
I lecimy.
Komor, bo ty nie
Uuu.
Tu masz apteczkę.
będę cię leczyć. Ja cię nie będę leczyć.
Pa, cyk.
No ja też go nie będę leczyć.
Czemu?
Nie no, żartuję.
<laughs>
<laughs>
Ale to wychodzi, gościu, ja sobie zostawiam ostatnią amunicję.
Żebyśmy weźmiemy sobie pompę.
Tylko po takim czymś...
Ale przecież został. Dawaj leć tak do góry.
Co?
Ty chłopy tam są.
No wiesz, nie.
A nie, to znaków, dobra.
No wiem.
Dawaj leć tak komor do góry i ostatnią amunicją wiesz. Się odepnij.
Dobra, to ja tak nad nimi polecę, okej?
No ale ich tam nie ma, dawaj leć.
No, ale ammo, ja mam 20 ammo, to będzie wtedy miał 10 ammo.
To jest To ci dam, masz. Masz weź.
Dasz mi ammo do pompy, to okej. <laughs>
No to chodź tu, a nie biegniesz w przód.
To idę.
Wychodzi się poza obszar strefy w ogóle.
Dobra.
No i teraz leć.
No i teraz mogę polecieć.
No to leć.
A ty mnie harpunem przyciągniesz.
Jak ja harpuna nie mam.
No a co? To Puszaty mnie przyciągnie. 300, dobra.
Dobra, dalej.
300%.
<laughs> Adam. Adam Małysz.
Pa, spada.
Cyk.
To dziw.
Zarąbiste są te pompy, tak się śmiesznie na nich lata.
Weź mi daj jedną, bo chcę też spróbować.
Jedną, ale oddasz mi zaraz.
Daj mi całe. No tak, dam ci wszystko.
Ty, bo ja matsów nie mam w ogóle.
No dawaj, weź mi wyrzuć.
Spróbuj sobie.
Czekaj. Masz to.
Spróbuj sobie.
Czekaj, bo mam laga jakiegoś.
No, dawaj.
Pi, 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 pi.
Nie mogę podnosić rzeczy. Chwila. Biorę łyk.
To ja je zabieram.
No już mam. Zmuszę jedną.
To dawaj, spróbuj sobie.
Dobra.
Leć do góry jak Małysz.
Zostaw sobie jedno ammo, nie?
O kurde, nie mam przeładowanej. Zdążyłem. W ostatniej chwili.
Dobra, dawaj.
Masz.
O, to zarąbiście wygląda.
Ja nie miałem przeładowanych, ale to można... Strefa!
Ej, zawalił mi ktoś jedną.
Co? Nie.
Jedną pompę proszę mi oddać.
Nieprawda, to nie było.
Ja patrz, ja się przeskroluję cały lód. Patrz.
Tam przecież cały czas leżała ta pompa.
Mam potki, to, to, to i to.
No dobra, Puszaty, oddawaj pompę.
Bartek wziął.
A nie wiem, czy powiedziałem, ale chłopaki mogą...
Ja nie mam! Aha!
Musimy mieć tylko po jednym egzotyku. Mogą mieć bronię, ja tylko nie mogę, ja tylko muszę mieć pompę.
Ja sobie poulepszałem bronię.
No.
Ten.
Na złote.
Komor będzie u tego. To weź to.
Dobra, dawajcie do strefy. Ale zarąbiście są te pompy, to jest takie super. Na tym... To jest jak był ten ostatnio turniej, gdzie te takie flinty egzotyczne były.
Zarąbiście są te po.
To jest coś takiego.
Linty jest. Linty był.
No, egzotyczne. I one też tak działały, tylko chyba wyżej jeszcze.
No, ale one były o wiele, o wiele wyżej. Jednym to leciałeś jak pięcioma tymi pompami.
Nie.
Widziałem, że w pięć flintów mieli tak no mega wysokość.
No jeszcze na bouncepadzie lecieli wtedy.
No, to też wtedy jest mega.
Ej, chłopie, rzucił mi nejdy. Dobra, ja ginę.
Leży.
Leży. Bartas porobił.
Co, dałeś mi snajpę, czy co?
Macy! Amo do pompy, amo do pompy.
Moje!
Dobra.
Ja potrzebuję masy, bo ja w ogóle nie.
Macie apteczkę?
Ja nie mam apteki. Ja nie mogę mieć nawet apteki, muszę mieć 5 pomp. Jak ty żeś tu?
No, ginę.
Gościu, buduj. Gdzie oni? A tam.
No tam.
Widzę, widzę. Lecimy na nich?
Nie. Bo tam jest strefa.
Bo ja nie mam zbytnio jak do nich strzelać.
Po kewie ma tamten.
To dobra.
No właśnie widziałem. Ty do nich idziesz?
No dawajcie po tym prawie, bo mają...
Ale ty wiesz, że oni nie są tylko trzech. Ich jest tam chyba czterech.
To dawajcie, no to chodźcie do mnie.
Leży, ma biało, biało ma dużo, biało ma dużo.
No czekaj, bo tam jest jeden. Tam o. Jezu, chłop tam pocisnął.
Dostał za 5. Ha.
Też ma po kewie ten drugi, ta kryształ też ma po kewie.
O Boże, nie chce mi się z nimi bić.
Zrobię przy nich te dymy.
Jakie dymy.
O.
Po kewie ma, leży.
Leży kryształ, brawo.
Brawo.
Ode mnie spraya dostał ten jeden na górze.
Ja tylko ammo do pompy zbieram.
O, złoty skan.
Jezu, ale tu są luty. Co to jest?
No tak, bo oni sobie też ulepszali rzeczy.
Dacie ammo do tego, jeżeli dasz ammo do...
Ej, strefa!
Dawajcie do strefy.
Komor, daj ammo do pistoleta, bo ty nie potrzebujesz i tak. Daj ammo do pistola.
Ale zarąbiste są te pompy.
Komor, daj ammo do pistola.
A?
Masz, Bartas.
Ech, nie weszłem.
Dobra, ale śmiesznie się tym strasznie lata. Ale zarąbiście to wygląda, jak tak się szybko, wiesz, macha.
Boże, ale ten Baby Yoda ten.
Wszędzie pompa.
Ten Baby Yoda mi tak zasłania, jak pod górkę idę.
No, Baby Yodą, jak lecisz lotniem, to myślisz, że chłop leci za tobą.
No, ale ja, jak się pod górkę też idzie.
No.
Ej, do zrzutu strzelają, czyli pewnie są pod nim.
No, do rzutu walą.
A pod nim są.
Rozwalili rzuta.
Rzut.
Nie no, 5 pomp to jest totalne mistrzostwo.
Jezu, ale by dostał. On jest chyba sam w ogóle.
A możliwe?
Weź tam, Bartek, strzelaj do niego, bo...
Ej, on chyba jest sam.
No, bo tam... Tam strzelasz apteczką, dawaj, strzelaj. Zbij mu tą ścianę, no. To komor. Zbij mu ścianę. No i dostałem snajpę.
Aj, nie miałem czym. Ja mam tylko pompy.
Leży jeden.
Brawo.
Zabiłeś go, komor, w ogóle?
Nie.
Ten ma biało, a tu leży.
Dobra. Dobra.
Zaraz sam zginę.
Tam jest chyba jeszcze jeden.
W daszku chciał mnie zamknąć.
To komor, ty go zabiłeś?
Nie, i go raczej nie zabiję.
No to po co do niego idziesz?
Czekaj, może pójdę do puszastego.
Nie, ja już do siebie nie wchodzę.
Ja mam 90 maców.
No to skamp tam. On jest tam na górze czy na
Ich tam dwóch jest.
Dobra.
dole?
Nie, jeden jest.
On jest tu koło mnie. Tu jest.
Ale na górze?
No, pode mną, jedną ścianę jest pode mną.
Czyli tu. Tu jest.
No. Ale wy macie lucik.
Leży.
Zabiłeś?
No.
No nie, no.
On skakał tylko. Chodź do puszastego.
Może winek będzie. Na wina liczymy. 5 osób.
Tam. O, tam są
Chodźcie tam do tego
Na
jeden.
domku, on jest sam.
dwójkę jesteśmy. Na jedną dwójkę jesteśmy. Robimy to.
No nie wiadomo.
Tam ostro leży. Leży.
Czyli jeden został? Powaliłeś go czy zabiłeś?
Ała, ała, ała.
Czekaj, ja go chcę znoskopować.
Ja amo bym do pompy potrzebował. Nie do pompy, tylko macy, macy.
No Bartek, nie zabijaj go, proszę. Ja chcę go znoskopować.
No, skopujemy go?
Tu jest floperek.
No.
Ale tu jest dwóch jeszcze, dobra.
No dwóch tam dwóch.
To ja biorę flopera.
Nie, jeden jest. Ostatni jest.
Ostatni?
Tu jest, no.
Ostatnich dwóch. Bo nas jest trójka.
Nie, bo tamty...
Nie, bo ja jednego
Ale on go nie dobił.
Aha, nie dobiłeś.
zabiłem.
Dobra, dobra, dobra.
Tu jest. Patrz, patrz.
Czekaj.
Uwielbiam trollować.
Nie strzelaj, no Bartek.
Nie.
Dobra, niech się zabije. Biorę cię.
To jest drift.
Weź go.
Dobra, weź ulecz.
Ja będę trzymał.
Ja mogę go uleczyć, to musisz trzymać.
No dobra. Czekaj.
Nie mam mac.
On nie przejdzie tu.
Powinien ja przejść. Dobra. To jest drift, najgorszy skin. <laughs> GG.
Zabije mnie. Mam 1 HP.
Wjeżdżam w niego.
Dobra, ale nie zabijajcie go.
Let's go!
Za późno jest winek, gościu.
Ale po co go zabiłeś?
Ale zarąbiste są te pompy. Świetne są, uwielbiam je. Dobra, to był taki koniec sezonu. Miałem dużo golda. Stwierdziłem, że zrobimy taki malutki challenge'ik, więc co? Do następnych czy na